Tutaj, aha! Namówiłeś mnie, instaluję Duke Nukem Forever. Ha! Ja Duke'a Forever bym nie dał rady skończyć chyba teraz.
Hail to the king, baby.
To jest zbyt powtarzalna gra.
This really pisses me off.
A czemu, czemu nie instalujesz sobie normalnie Duke'a trzy D? On jest chyba za siedem złotych teraz na instancie czy gdzieś? Albo na G G Deals, nie pamiętam gdzie kupowałem. No żeż pierdolne zaraz.
Uh, this sucks.
Ja w ogóle czuję się, jakbym oszukiwał z tym systemem, gdzie mogę sobie cofnąć śmierć.
Who wants some?
Zupełnie nie pamiętam tych poziomów już.
Ooh, I needed that.
Jednak, o, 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 tu jest sekret jakiś. Okej, mamy noktowizor. Ja chyba wiem, gdzie my jesteśmy. Czy to jest, czy to jest ten pokój? Chyba tak. Tak, tutaj można sobie oglądać panienki na tych. I tutaj kosmici siedzą i oglądają. Aha. Tutaj są specjalne takie pliki, gdzie można sobie posiedzieć, pooglądać.
Groovy. Come get some.
Ale za jednym jest R P G. Idealnie. I za każdym razem, jak jest takie pęknięcie na ścianie, to znaczy, że tutaj jest sekret i trzeba przyłożyć albo z bomby, albo z rakietnicy właśnie. Ale my już tutaj byliśmy i to nie jest sekret, tylko po prostu przejście. No dobra, może być. Będę korzystał z save'ów raczej niż z tego automatycznego odnowienia życia, bo tak to się czuję, jakbym rzeczywiście cheatował strasznie.
Hail to the king, baby.
Atomowe zdrowie i tutaj to otwiera chyba nowe drzwi. Albo to jest kod do wpisania, nie wiem teraz. Okej, tak, to jest kod do wpisania. Ale są tylko trzy możliwe guziki, więc bardzo łatwo było odgadnąć to. Okej, załóżmy noktowizor. Noktowizor w sumie za dużo nie robi, tylko podświetla kosmitów na zielono. Okej, weźmy atomowe zdrowie, trudno.
Wiem, że tutaj w tym, na tym poziomie się wysadza generalnie jakiś budynek i to ściągało na pewno czapy z głów wszystkim. To było tak efekcia-, efekciarska gra w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Ślady krwi zostawia Duke. Zaraz pokażę, jak się budynek wali. Mam już niebieską kartę. Założyliśmy niebieską kartę właśnie. Czy mam w planach ogrywać Wolfensteina? A, a którego Wolfa? Oryginalną trójeczkę w sensie? Return to the Castle? Return to nie był... A nie! Oryginalny, oryginalny. To jest y, ten pierwszy Wolf, pewnie miałeś na myśli. Spróbujmy ich z, rakiet-, z rakietnicy ściągnąć. Trafiłem? Nie, nie trafiłem. Sobie założyłem niebieską kartę, zaraz będę musiał z niej skorzystać.
This really pisses me off. <laughs> What a mess. Groovy.
Ostatnio w ogóle tak sobie myślałem nad rzeczami, które kiedyś były dla mnie totalnie niezrozumiałe, jak byłem mały. Na przykład jak siedziałem na fotelu pasażera i patrzyłem w lusterka, tak sobie myślałem, kurde, po co są te lusterka? Przecież widać normalnie tylko tył samochodu. Po co komu lusterka, żeby ob-, oglądać tył samochodu?
I needed that.
I zupełnie nie rozumiałem, że istnieje coś takiego jak perspektywa. Albo jak, e, patrzyłem na tory tramwajowe, powiedzmy, no to mówię, kurde, te tory tramwajowe są takie cienkie, a dlaczego jak wsiadam do tramwaju, to tramwaj jest szeroki? Nie ogarniałem zupełnie, jak taki szeroki tramwaj się mieści na takich cienkich torach. Mieliście coś takiego, takiej, takie głupoty z młodości? Dzieci mają ciekawy tok rozumowania. Okej, to nie ma zbyt dużego zasięgu, ale myślę, że stąd mogę sobie rzucić i go łatwo zlikwidować. I tutaj niebieska karta. I tutaj chyba znowu kod musimy wprowadzić, więc będę musiał sobie pozgadywać.
Okej, dwa prawe nie. Dwa prawe lewe, dwa prawe lewe, nie. Okej, więc prawy, lewy. Też nie. Lewy, lewy. Też nie, okej. A teraz zróbmy... Okej, mamy to. I teraz najlepszy efekt e, wizualny dziewięćdziesiątego szóstego roku. Budynek się cały zawalił normalnie, wysadziliśmy go w piździec. Niesamowite. Czy Jezusa ukrzyżowali jako niemowlę, skoro urodził się w grudniu, a zmarł w marcu, kwietniu? W sumie to już nie jest niemowlę takie. Czekaj, nie, bo w sumie do kiedy, do którego roku, czy tam miesiąca jest się niemowlęciem? Niemowlę to według zasady niby nie mówi, więc do czasu aż się nauczysz mówić niby, nie? Ale myślę, że takie roczne dziecko już jest dużym kawalerem. Okej, pora użyć, zużyć sobie apteczkę. Ona leczy nas tylko tyle, ile nam brakuje do pełnego zdrowia, więc to siedemdziesiąt dziewięć procent nam zostało, aczkolwiek ja sobie już podniosę więcej. Gdzie tutaj mogę wejść? Ja chyba muszę to wysadzić po prostu. Tak, ja pamiętam, że się tutaj zaciąłem, nie wiedziałem, co dalej mam ze sobą zrobić. A to trzeba po prostu sobie wysadzić. I się otwiera. Zrobimy sobie save'a. I możemy lecieć. Tutaj chyba nowy typ przeciwnika będzie. Tak, latająca głowa. Do trzeciego roku jest niemowlę? Co ty gadasz? Ja bym sobie wyobrażał, że trzyletnie dziecko to już takie spore jest. Bo po angielsku przynajmniej jest takie rozczłonkowanie pomiędzy toddler i infant. Okej, to już mam. Holoduke'a też mam. Tutaj do jakiegoś klubu się chyba wchodzi, nie? Co ja tu muszę? Może znowu wysadzić coś muszę. Nie, ale coś rozwaliłem po drugiej stronie z pewnością.
Where is it?
Nie no, tędy się progresuje. Tu się... Tutaj skoczyłem. Cofnąć się nie mógłbym bez jetpacka. Idę tędy. Zabijam świniaka. I tutaj powinienem móc normalnie wejść.
Where is it?
Ktoś kojarzy Duke'a? Wie co teraz? A, jetpacka włączyłem. Nie, potrzebuję jetpacka. Się czuję jak głupek teraz. Serious Sam dwa. Nawet nie myślałem o tej grze. Nie mówię, że jest do pierwszego roku. No też bym się tak... Też bym tak raczej obstawiał, że bardziej do pierwszego niż do trzeciego. A, czy ja podniosłem żółtą kartę? Może tylko miałem tam wejść na żółtą kartę. Tak, dobra. Życie ponad stan. Pancerz na maksa.
Come get some.
Idzie nie najgorzej. Co prawda wczytałem grę ze dwa razy. Z czego nie jestem zadowolony. Jakiś, pamiętam, że jakiś koleś pisał, że za dzieciaka, jak był film z Sandrą Bullock, to tak, tak, że to jest Sandra Bullock. A ja też, te, też miałem jakieś takie nazwisko, co... Jak mi się przypomni, to na pewno powiem. Że też myślałem, że to jest y, zupełnie inaczej sformułowane. Mm. Jean-Claude Van Damme, nie? To też ludzie pisali, że nie wiedzieli jak... To jest Jean-Claude Van Damme. Okej, zaraz wam pokażę, że z tego powodu też ludzie szaleli. Jak możesz podejść do pseudo bilarda i zagrać normalnie w bilarda. Spróbujemy trafić tą żółtą, białą z żółtym paskiem. No i chuj, no i biała nam wpadła już. Okej, tutaj nie mamy żadnego sekretu.
A tutaj jest tak, to jest tędy przejście. I tutaj jest ta łazienka, gdzie byliśmy po drugiej stronie i to wysadziliśmy tą rurą, bombą rurową. Do tego mamy aż nadto amunicji, więc pociśnijmy trochę z tego. W ogóle ludziska, bylibyście zainteresowani streamem z Kingdom Come? Dobry wieczór, Alek, Alku, Aleksandrze Orzechowski. Alek to jest e, Aleksander, dobrze kojarzę, dobrze myślę? Takie lokacje cię przerażały, Morela? Później oni dopiero wprowadzili tych kosmitów takich wielkich. To na początku w pierwszym rozdziale był boss. Czemu niestety? Aleksander bardzo ładne imię.
Ooh. I'm gonna put the smack dab on your ass.
Ciekawe, co jest tutaj. Lecimy. Nie ma tutaj nic. Okej. Czerwonej karty chyba jeszcze nie mamy. Tak, nie mamy jeszcze czerwonej karty. Tutaj nic nie ma?
Where is it?
Nie, nie ma. Zrobimy zapis sobie, bo będę chciał kontynuować od zapisów, a nie wczytywać tę grę od razu. Na pewno jakieś sekrety pominąłem już. Ja się nie będę już teraz tak skupiał na sekretach, tylko bardziej, żeby przejść ten pierwszy chapter. No odnośnie Kingdom Come'a, to ja nie grałem jeszcze w życiu w Kingdom Come'a.
Shake it, baby.
Mogę dać lasce hajs. Dostałem nawet za to achievement. Nie grałem nigdy w Kingdom Come'a. Nie oglądałem żadnych gameplayów. Widziałem parę screenów. Słyszałem parę rzeczy o tej grze. Wiem, że się niestety ten spoiler już usłyszałem. Dla mnie to są spoilery, niestety. E, że się nie potrafi czytać, że główna postać nie potrafi czytać i że jest jakaś mechanika uczenia się czytać. Dla mnie to jest spoiler. Wolałbym tego nie wiedzieć, no ale ktoś mi już to zapowiedział jeszcze zanim miałem kanał, także... Także niestety nie uchroniłem się przed tym, ale chętnie bym zrobił jakiś stream właśnie z pierwszych wrażeń, bo ja nie wiem, jak wygląda system walki.
Ooh, I needed that.
Jakiegoś kosmitę zespawnowałem tym, że zabiłem laskę. U, tutaj jest pole dance. Gdzieś jeszcze. Chyba za czerwoną kartą jest. Początek jest ciężki, jestem ciekaw. A są tam jakieś poziomy trudności, jak zaczynasz nową grę? Czy w Kingdom Come są poziomy trudności? Mam nadzieję, że nie jest poziom trudny. Ja lubię najbardziej, jak jest taki poziom realistyczny. Że giniesz od jednego strzała, ale inni wrogowie też giną od jednego, od jednego, dwóch strzałów, nie? Wolę mieć niższy threshold, niższą wytrzymałość sam, ale żeby wrogowie też mieli niższą wytrzymałość, niż żebym ja był tankiem, ale wrogowie by byli jeszcze gorszymi gąbkami na pociski. Bo nie ma wyboru, to dobrze. Gildia Magów w Skyrim? Ja komuś powiedziałem, że zrobię następny film o Skyrim, jak będzie trzydzieści tysięcy wyświetleń na filmie z Gildii Złodziei. No i się zbliżamy tam powoli. Więc myślę, że kiedyś zrobię. Skyrim to dobry kontencik jest. To jest średnia gra, ale content jest świetny. Okej, wczytujemy grę. Dobrze, że zapis zrobiłem. Czy nie zrobiłem zapisu? Okej, chyba zrobiłem zapis przed tym, jak kartę zyskałem. Albo kartę już... Nie, mam, mam kartę w tym, w ekwipunku. Tylko nie mogę jej użyć, coś się zesrało. Okej. Czy zagliczowała mi się gra i nie będę mógł tego skończyć? Nie, dobra, jest. Dobra, zap- zapiszę może teraz, zanim mi się zgliczuje. Na trzecim slocie. Jest normalny jeszcze jakiś, ale nie wiem, czy trudny nie usuwa H U D czy coś. Nie, ja bym wolał przy pierwszym podejściu grać z H U D-em. Nie lubię, jak t-, wysokie poziomy trudności są nieprzystosowane do pierwszego podejścia w grze. Tak jest na pewno w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. E, tam najtrudniejszy poziom, najwyższy poziom trudności jest zupełnie, zupełnie niedostosowany do graczy nowych, niezaznajomionych z grą wcześniej. W ogóle ktoś wczoraj dawał mi donaty, żebym... Pierwszy ziomek dał mi donata, żebym sobie kupił normalnie Fallouta czwórkę i mógł ograć... A, i mógł ograć Londona. A drugi ziomeczek starał się mnie przekonać, żebym zagrał w Gothica. Ale ja Gothica na razie nie chcę tykać. Czy ja umarłem? Z czego umarłem?
Ja po prostu tak sobie umarłem. Dawaj Stalkera. Stalkera już ograłem. <laughs> Co to Gothic? To jest taka gra mobilna. Ona wyszła na iOS-a. Ludzie tam mi piszą, żebym ja ograł tego Gothica, tylko ja w gry mobilki nie chcę grywać. Ale ktoś mi ostatnio powiedział, że na Steamie też jest. Że można ten, tego Gothica normalnie na Steamie pobrać i też grać e, normalnie na komputerze. Okej, raz.
Cool.
Dwa.
That's gotta hurt.
Trzy. Chciałem powiedzieć, że wszyscy, ale jeszcze świniak jeden jest. Okej, mamy to. Mam bardzo mało życia i chyba... I chyba wykorzystam sobie apteczkę moją przenośną.
Shake it, baby.
Czemu mnie cofa? Czy jakaś chińska mobilka? Nie wiem, czy chińska, ale tak w sumie... E, zdaje mi się, nie? Bo zazwyczaj Chińczycy dają takie mobilki, później na P C ta przenoszą. Content to jest świetny na twoim kanale. Znam bardzo dużo kanałów o grach, ale twój to moje odkrycie tego roku. Świetna analiza gry połączona z oryginalnym humorem. Dziękuję, staram się bardzo. A tutaj jest jeszcze apteczka, mogłem sobie najpierw poszukać. Czy ja muszę je zabić wszystkie? Żeby progresić?
Damn it.
Okej, jeszcze jakiś będzie. Okej. Wydaje mi się, że muszę wszystkie je zamordować, żeby, żeby progresować. Albo nie, albo mi się wydaje tylko. Okej, tylko mi się wydawało. A, tutaj jest jeszcze bramka, dobra. Ze stołu sobie wskoczę. Atomowe życie podniosę. Chyba że to jest jakiś sekret tylko. Oj, nieprzygotowany tu wskoczyłem. Mam nadzieję, że nie zdechnę jak prosiak. Dobra, padli. Padli, padli. Wszyscy martwi, więc jestem już na końcu poziomu na pewno.
A ktoś z was tutaj grał w Gothica?
Come get some.
Bo chyba ludzie... Ludzie tak za bardzo nie znają Gothica, nie? Okej, dobra, nie sądziłem, że się tyle ludzi tam zrespi. Właściwie świniaków bardziej niż ludzi.
This really pisses me off.
Raz. I tutaj ich jest chyba pięciu nawet, czy trzech. Dobra, trzech tylko.
I'm gonna get medieval on your asses.
Już nie mamy pancerza. Życie co prawda na sto procent, ale to nam szybko spadnie. Gothic piękna gra. Ja bym pewnie miał jeden odcinek z Gothica tylko.
Groovy.
Ja, jest tyle kanałów gothicowych stricte, że zajmują się tylko i wyłącznie Gothiciem, że myślę, że nie ma co kontentu cisnąć z tego więcej niż to jest konieczne.
Cool.
Beyond Good and Evil. No chciałem, chciałem kiedyś Beyonda zrobić. Na pewno już e, używałem soundtracku z tej gry, więc też ludzie mi pisali.
Groovy.
Nawet widziałem, że była gdzieś w promocji na PlayStation, chociaż teraz pewnie bym sobie kupił tego remastera, o ile on jest na P C dostępny.
Hail to the king, baby.
Nie wierzę, że ja takie sekrety pamiętam.
Cool.
Ja staram się, postaram się zrobić, żeby było zajebiste Vice City. Nie Vice City, tylko San Andreas teraz.
Groovy.
E, I wcześniej, żeby było zajebiste o, New Vegas. New Vegas i Vice City zawsze mi się mylą te dwie nazwy. I często je zamieniam. Okej, tu jest ko-, koniec już poziomu, bo mnie tutaj świniaki zamykają w klatce.